dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku mężczyzna poszedł popływać na popularnej plaży, kiedy kopnął coś metalowego na powierzchni oceanu. Przy bliższym badaniu odkrył przewrócony samochód częściowo zakopany w piasku. Samochód później zidentyfikowano jako należący do młodej kobiety, zgłoszonej jako zaginiona kilka dni wcześniej, Julie Cutler. Pomimo obszernych poszukiwań nie znaleziono żadnego śladu Julie. Przez dziesięciolecia jej sprawa zastanawiała śledczych. Julie Cutler miała dwadzieścia dwa lata i mieszkała w Perth, Australii. Ukończyła college, uwielbiała aktorstwo i opowiadanie historii, a po zakończeniu szkoły studiowała literaturę angielską i teatr. Jej ojciec opisał ją jako cichą i nieśmiałą introwertyczkę, która szanowała innych ludzi. Straciła matkę, Robin, na chorobę Holdinga w dzieciństwie. Utrzymywała więc bliskie relacje z ojcem Rogerem i młodszą siostrą Nicole. Najlepsza przyjaciółka Julie, Jennifer Marr, powiedziała, że Julie była zazwyczaj rozsądna, ale potrafiła być nieprzewidywalna i czasami przygnębiona. Przypomniała sobie, że Julie była znana z tego, że była królową dramatu i czasami to było zabawne, ale mogło być również przesadzone. Wydawała się cierpieć na głęboko zakorzenione i uporczywe negatywne myśli, gdzie drobne incydenty powodowały, że zamykała się w sobie. Po ukończeniu studiów licencjackich Julie udała się w obszerną podróż po Europie z przyjaciółmi, zanim wróciła do domu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Rozpoczęła pracę w Parmelia Hilton, jednym z dwóch pięciogwiazdkowych hoteli w Perth w tamtym czasie, gdzie sprzątała pokoje i była ogólną pracownicą piętra. W tym czasie Julie i jej siostra Nicole mieszkały razem, ale Julie wyprowadziła się po dużej kłótni między nimi. Zamieszkała z siostrą swojej najlepszej przyjaciółki Jennifer, Fioną. Nicole później powiedziała, że widziała swoją siostrę jeszcze raz. Kiedy poszła, by zobaczyć się z nią na stoisku, na którym pracowała, starając się pogodzić. Julie powiedziała Nicole, że zadzwoni do niej, ale wkrótce potem zniknęła. dziewiętnastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku Julie zakończyła swoją zmianę, którą miała od osiemnastej do dwudziestej drugiej i uczestniczyła w późniejszym przyjęciu z okazji wręczenia nagród personelowi w hotelu Parmelia Hilton. Przebrała się w czarną sukienkę z długimi rękawami i wysokim kołnierzem, która miała złoty guzik na prawym ramieniu, a swoje ubranie robocze schowała do plastikowej torby. Na przyjęciu było około stu osiemdziesięciu gości, w większości personel hotelu lub ich partnerzy i przyjaciele.
Julie piła przez całą imprezę. Jej współpracownica, Consuela Harper, powiedziała, że w pewnym momencie Julie zamówiła trzy szampany i wypiła je jednego po drugim. W miarę trwania imprezy tańczyła z dwoma młodymi współpracownikami. Dwaj mężczyźni, polscy pracownicy hotelu, Tadeusz Maciejewski i Grzegorz Świątek, zaprosili Julie i Harper do swojego mieszkania po imprezie, aby wspólnie coś wypić i obejrzeć film. Harper powiedziała, że Julie chciała przyjąć zaproszenie, ale Harper nie była zainteresowana i zasugerowała Julie, aby nie szła, ponieważ była bardzo pijana i powinna iść spać. Julie zgodziła się i powiedziała im, że jednak się nie przyłączy. Około godziny dwunastej trzydzieści Julie i Harper opuściły hotel razem. Wyszły z hotelu tylnym wejściem personelu i udały się do pobliskiego parkingu. Harper wspominała, że Julie nadal wydawała się pijana w tamtym okresie. Kilku innych gości również opuszczało imprezę w tym samym czasie i rozmawiało z Julie na parkingu. Podczas spaceru Julie powiedziała swojej współpracownicy, że planuje spotkać się z kimś tej nocy, ale nie powiedziała z kim. Harper zapytała ją, no dalej, powiedz mi z kim. A Julie odpowiedziała, nie, nie mogę ci powiedzieć, to tajemnica. Potem obie poszły w swoje strony. Harper wsiadła do swojego samochodu, a Julie stała przy swoim szarym Fiacie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy o dwóch odcieniach szarości. Niektóre źródła twierdzą, że Julie wróciła na chwilę na przyjęcie. Była jedną z ostatnich czterech lub pięciu osób, które opuściły salę. Opuszczała hotel około godziny pierwszej w nocy. Julie prowadziła swój samochód z parkingu Wilson i zobaczyła innego pracownika hotelu Parmelia Hilton, Geoffreya Pierce'a. Czekał on na zewnątrz parkingu na swoją dziewczynę, która miała go odebrać. Geoffrey wspominał, że czekał pod drzewem, ponieważ padał deszcz. Kiedy czekał, Julie podjechała do niego i zapytała, czy wszystko w porządku. Powiedział jej, że tak, że tylko czeka na swoją dziewczynę. Geoffrey pamiętał, że opuściła parking i skierowała się w stronę Mountains Bay Road. To była ostatnia znana obserwacja Julie Cutler. Tego dnia, gdy nie wróciła do domu, jej współlokatorka Fiona skontaktowała się z jej ojcem Rogerem. On zaś skontaktował się z jej siostrą Nicole, która również jej nie widziała. Roger nie był zaniepokojony, ale powiedział Fionie, żeby zgłosiła jej zaginięcie, jeżeli nie wróci następnego dnia. dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku Fiona zgłosiła zaginięcie Julie, gdy ta się nie pojawiła. W środę, dwudziestego drugiego czerwca, mężczyzna poszedł popływać na plaży, kiedy kopnął w coś metalowego na powierzchni. Przy bliższym przyjrzeniu się zauważył, że to samochód. Drzwi samochodu były mocno zakleszczone, prawdopodobnie z powodu nagromadzenia piasku.
Natychmiast powiadomił policję. Samochód został znaleziony na dachu z silnikiem skierowanym w stronę oceanu. Był całkowicie zanurzony, około pięćdziesięciu metrów od brzegu, pomiędzy falochronem a klubem surferskim. Na karoserii były znaczne uszkodzenia, a maska i dach zostały oderwane od nadwozia. W kabinie brakowało tylnej kanapy i dywanika. Jednakże tylne siedzenie znalazło się kilka godzin wcześniej, oparte o ścianę falochronu. Kluczyki od samochodu znaleziono w stacyjce, a były do nich przyczepione klucze od domu Julie. Para czarnych, wysokich obcasów, mała różowa torebka damska, jakieś dokumenty oraz akumulator samochodowy również znalazły się na obszarze między słupem a ścianą falochronu. Na początku wydawało się, że samochód został zepchnięty z dużą prędkością lub zmiażdżony przez ciężki sprzęt. Dochodzenie ujawniło, że w nocy, gdy Julie zaginęła, panowała bardzo duża burza, która poddała pojazd silnym prądom turbulencji podwodnych i intensywnemu przybojowi, ostatecznie miażdżąc samochód. Według badania kryminalistycznego samochodu, kluczyk zapłonu był włączony, światła włączone, bieg na luzie, prawe siedzenie zablokowane, dwoje tylnych drzwi zamknięte, dwoje przednich drzwi otwarte. Okno kierowcy było opuszczone, a wszystkie inne okna były zamknięte. W schowku policja znalazła dokumenty rejestracyjne pojazdu, dwa kieliszki do szampana owinięte w ręcznik kuchenny oraz ręcznie napisaną notatkę, a na odwrocie brzmiała Mike sto czternaście Waypole, Alban Highway. Zostało potwierdzone, że to pismo Julie, wskazując adres, gdzie mieszkało dwóch jej przyjaciół. Jednakże nie znaleziono żadnej osoby o imieniu Mike mieszkającej pod tym adresem. Uznano to za nieistotne dla jej zaginięcia. Kieliszki do szampana były podobne do tych używanych w hotelu. W popielniczce samochodu policja znalazła niedopałki papierosów marki, której Julie nie paliła. Była towarzyską palaczką i paliła tylko papierosy ziołowe lub goździkowe. Jednak nie jest jasne, czy miało to jakąkolwiek wartość śledczą, ponieważ większość źródeł tego nie wspominała. Oprócz włosów na siedzeniu samochodu policja nie znalazła żadnych dowodów fizycznych, takich jak ubrania, torby, buty, tkanki ludzkie czy krew w pojeździe. Początkowo sądzono, że samochód został zepchnięty z falochronu do oceanu. Jednak późniejsze badanie skalnego falochronu nie wykazało żadnych dowodów na to, że samochód został z niego zepchnięty w jakimkolwiek momencie i wydawało się mało prawdopodobne, aby pojazd mógł być wypuszczony z góry falochronu przez duże skały, które wpadały do oceanu. Władze sądziły, że samochód wjechał do wody z drogi serwisowej, znajdującej się w pobliżu starego budynku plaży.
W nocy, gdy Julie zaginęła, przypływ był bardzo wysoki, a fale i woda morska przelewały się przez mur oporowy. Ta sytuacja mogła spowodować, że samochód został porwany przez fale do oceanu. Była mała górka tuż przed murem oporowym, a śledczy sądzą, że jak samochód był na luzie, to po prostu stoczył się z górki i nabrał wystarczająco dużej prędkości, aby przeskoczyć przez mur oporowy, a stamtąd fale porwały go do oceanu. Wykluczono możliwość, że samochód wpadł do wody wprost z falochronu, ponieważ nie było uszkodzeń przedniej części. To bardzo popularna plaża w Perth, ale w tamtym dniu nikogo tam nie było z powodu burzliwej pogody, więc nikt nie widział, jak samochód został porwany przez morze. Po znalezieniu tego samochodu policja przeprowadziła obszerne poszukiwania na lądzie, w powietrzu i na morzu przez kilka dni, mając nadzieję znaleźć jakiekolwiek ślady Julie. Nurkowie z policji badali dno oceanu na tyle, na ile było to możliwe, ale niestety nie odnaleziono żadnych dowodów. Policjanci na łodziach przeszukiwali obszar ciągnący się od North Mall do Hillarys, obejmujący około dwóch i pół kilometra od brzegu. Pomimo obszernych poszukiwań nigdy nie znaleziono żadnych śladów Julie Cutler. Biorąc pod uwagę, że jest to popularne miejsce dla porannych pływaków, którzy zwykle przybywają na plażę o piątej trzydzieści, uważa się, że Julie zniknęła między dwunastą trzydzieści a piątą trzydzieści rano dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Policja przesłuchała wszystkich, którzy widzieli lub rozmawiali z nią tej nocy. Przesłuchali Tadeusza Maciejewskiego i Grzegorza Świątka, którzy zaprosili Julie do swojego mieszkania. Dokładnie przeszukali ich mieszkanie i pojazd. Obaj mężczyźni byli przesłuchiwani i zostali w końcu oczyszczeni z zarzutów. W następnych tygodniach zgłoszono wiele wskazówek i obserwacji, w tym zagadkowy telefon do dziennikarza, w którym osoba dzwoniąca przedstawiła się jako Julie i poprosiła, aby zostawić ją w spokoju. Jednak później ustalono, że telefon był żartem. Rok później, w rocznicę zaginięcia Julie, para, która była właścicielami kebabowni, zgłosiła się na policję i powiedziała, że znalazła plastikową torbę, którą klient zostawił pod jednym ze stołów. W środku był mundur, czarne rajstopy i bluzka. Mundur był podobny do tych noszonych przez personel hotelu. Schowali mundur pod ladą na wypadek, gdyby ktoś po niego przyszedł, ale nikt tego nie zrobił. Para powiedziała, że początkowo nie była świadoma zaginięcia Julie. Ostatnio, po napotkaniu odnowionych A P I informacje na w wiadomościach wraz z obrazem munduru przypominającego ten, który znaleźli, natychmiast skontaktowali się z policją.
Wciąż mieli bluzkę, którą policja skonfiskowała i powiedziała, że to była bluzka rozmiaru czternaście i część munduru hotelu Parmelia Hilton. Rozmiar był zgodny z tym, co mogła nosić Julie. Bluzka została wysłana do badań kryminalistycznych, ale nie udało się uzyskać z niej niczego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, osiem lat po jej zaginięciu, plażowicz odkrył kilka przedmiotów, około półtora kilometra od miejsca, gdzie odkryto samochód. Przedmioty były zniszczone przez atmosferyczne warunki i składały się między innymi z dziennika z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, dwóch części, które wydawały się być rączką torby, damskiego portfela, damskiej portmanetki, pilnika do paznokci i połowy złamanego długopisu z napisem Hawaii oraz szarego etui. Mężczyzna napisał list do lokalnej gazety w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, wzywając właściciela do zgłoszenia się. Jednak nikt się nie zgłosił. Po przeczytaniu o zaginięciu Julie w styczniu dziewięćdziesiątego siódmego roku i fakcie, że jej torebka nie została nigdy odnaleziona, skontaktował się z policją, dostarczając znalezione przedmioty oraz miejsce, gdzie je znalazł. Rodzina nie była w stanie zweryfikować, czy te przedmioty należały do niej. Pomimo tego, że prowadziła dziennik codziennie, a wśród jej rzeczy nie znaleziono dziennika z tego roku, jej zwykłą praktyką było używanie trochę innego dziennika niż ten znaleziony. Przedmioty nie zostały jednoznacznie powiązane z Julie. Szokująco zostały zgubione lub źle umieszczone na przestrzeni lat. Władze mają jeszcze zdjęcia przedmiotów, ale nie mogą być one poddane badaniom kryminalistycznym. Obszar, w którym znaleziono te przedmioty, został później dwukrotnie przekopany, w nadziei, że ciało Julie mogło być tam pochowane, jednak nic nigdy nie znaleziono. Śledczy próbowali ustalić, czy dwa incydenty, które miały miejsce tuż przed zaginięciem Julie, mogły być związane z jej zaginięciem. Pierwszym z nich było włamanie do jej domu kilka tygodni wcześniej. Współlokatorka zgłosiła policji, że obie straciły kilka osobistych przedmiotów, w tym paszport Julie oraz niektóre jej karty, a także została skradziona gotówka. Wydawało się to prostym, okazjonalnym włamaniem, po tym jak drzwi do ich mieszkania zostały zostawione otwarte. Jednak Fiona uznała to za dziwne, ponieważ stwierdziła, że zawsze były ostrożne i zawsze zamykały drzwi. Zabezpieczono odciski palców, ale nie znaleziono żadnego powiązania z żadnym z możliwych podejrzanych i nic nie wskazywało na to, że było to związane z zaginięciem. W drugim incydencie Julie zadzwoniła do swojego ojca kilka tygodni przed zaginięciem i powiedziała mu, że jechała do domu po zmianie w hotelu, gdy jakiś samochód zaczął ją śledzić, próbując zepchnąć z drogi. Jechał bardzo blisko, przez kilka kilometrów, prawie dotykając jej tylnego zderzaka. Następnie, gdy jej samochód zbliżał się do zjazdu, tajemniczy samochód wyjechał obok niej i gwałtownie skręcił.
Następnie tajemniczy pojazd zwolnił prawie do zatrzymania, zanim Julie ominęła go i przyspieszyła. Incydent ten został zgłoszony na policję, ale kierowca nigdy nie został znaleziony. Julie była bardzo zaniepokojona i sądziła, że ktoś w samochodzie chciał zepchnąć ją z drogi lub zmusić do zatrzymania się. W tamtym czasie uważano to za przypadkowy atak drogowy, jednak teraz policja zastanawia się, czy to nie była nieudana próba porwania. W latach po zaginięciu Julie kilku jej krewnych otrzymało dziwne telefony od niezidentyfikowanego mężczyzny z europejskim akcentem, prawdopodobnie niemieckim, który pytał o jej zaginięcie i sugerował, że ma informacje, chociaż nigdy nie podawał żadnych konkretnych informacji. Przez lata policja rozważała około czterdziestu podejrzanych. Jednak nikt nie został oskarżony. Jedna z teorii sugeruje, że Julie, która wypiła znaczną ilość alkoholu, zaparkowała swój samochód przy drodze serwisowej, włączyła bieg na luz i zapomniała zaciągnąć hamulec ręczny. Możliwe, że zasnęła, a samochód wtoczył się do wody, co podnosi możliwość tragicznego wypadku. Chociaż mogła mieć zamiar spotkać się z kimś na tej popularnej plaży, równie prawdopodobne jest tam, że pojechała, żeby po prostu cieszyć się samotnością. Pomysł, że nieumyślnie pozwoliła, by samochód stoczył się do oceanu, choć nie jest najbardziej prawdopodobny, nie jest wykluczony. Inna teoria sugeruje, że planowała spotkanie się z kimś tej nocy. Opuściła hotel, prawdopodobnie zabierając ze sobą dwa kieliszki do szampana, aby móc się napić z tajemniczą osobą. Następnie poszli do kebabowni, gdzie Julie przypadkowo zostawiła swój mundur roboczy. Później oboje udali się na plażę. Następnie osoba ta zamordowała ją i wrzuciła jej samochód do oceanu wraz z jej ciałem. I chociaż samochód oraz niektóre rzeczy osobiste wypłynęły, jej ciało mogło zostać porwane głęboko do oceanu. Żadna osoba nie przyznała się do umówienia się z nią tej nocy. Nikt tego nie potwierdził. Władze rozważały również możliwość, że mogła sama sobie odebrać życie, jednak jej rodzina i przyjaciele nie wierzą, że mogłaby to zrobić. Podczas dochodzenia Roger stwierdził, że Julie nigdy nie wydawała się przygnębiona być przez dłuższy czas. Nie sądził, że byłaby skłonna do takich działań. Jej siostra Nicole powiedziała, że czasami była humorzasta, ale nie bardziej niż wiele młodych kobiet w jej wieku. Pamiętała ją jako bardzo teatralną i dramatyczną oraz zgodziła się, że lubiła przyciągać dużo uwagi, ale nie było w jej nastroju czy zachowaniu czegoś, co sugerowałoby istotne problemy zdrowia psychicznego. Przyjaciele również odrzucili możliwość taką, podkreślając jej pasję do pisania i ekspresyjną naturę poprzez dzienniki i długie listy. Podkreślali, że byłoby to bardzo nietypowe dla Julie, aby nie zostawić żadnej notatki wyjaśniającej jej działania lub opisującej jej myśli i emocje, gdy zdecydowała się zakończyć życie. Pomimo znalezienia dokumentów w jej samochodzie, nie odkryto żadnej takiej notatki. Ponadto świadkowie na przyjęciu stwierdzili, że była w dobrym stanie psychicznym, szczęśliwa, nie było w jej zachowaniu niczego dziwnego.
Rodzina i przyjaciele spędzili ponad trzydzieści lat, zastanawiając, co się z nią stało i mając nadzieję, że ktoś kiedyś zgłosi się, aby dostarczyć informację policji. Za rozwinięcie tej zagadki wystosowano nagrodę w wysokości dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Drodzy widzowie, dziękuję. To już tyle ode mnie na dziś. Dajcie znać, co sądzicie, co tu się mogło wydarzyć. Czy zaginęła? Czy odebrała życie samodzielnie? Czy z kimś była umówiona, czy też nie? Czekam na wasze opinie. Do usłyszenia w następnej kryminalnej historii. A jeżeli jeszcze tu jesteście, zasubskrybujcie proszę kanał i dajcie znać w komentarzu, czy w waszej historii, w waszym życiu zdarzyły się również historie niewyjaśnionych zaginięć.